Hej, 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 cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Tomb Raider. Musimy tutaj się przywitać z bandą wilczków. I zaraz zaczniemy tutaj. Dobra, pięknie. Kilka wilczków poszło. Teraz będziemy tutaj szukali kilku rzeczy. Z tego co pamiętam, to tu się trochę krążyło. Dobra, spoko. No. Okej. Zabite te wszystkie badziewia. Teraz poszukajmy sobie tutaj jakiejś apteczki czy czegoś takiego, bo tutaj zdaje się, że coś takiego widniało. W sumie to nawet pamiętam już jeden sekret tutaj. Po co ja tu robię w takim razie kółka? Skoro jeden z sekretów znajduje się tutaj. Musimy uważać, bo Lara się tam no, może udusić. Chyba tu się płynęło. O, jest jakaś krypta. A dlaczego będzie trzeba wczytać grę? No, płyń na dół. O, o, o. Żebym się tylko nie udusiła teraz. Aha, bo tu trzeba, no właśnie.
O. Płyń. Dosyć szybko życie nam tutaj wychodziło. Ale to jest akurat dobry punkt. Właśnie, to jest ten pierwszy sekret, o którym mówiłem. Tylko szkoda, że trochę życia przystraciłem przy jego odkryciu. W każdym razie jest spoko. Tutaj zaraz gdzieś jeszcze niedźwiedź powinien wyskoczyć. Z tego co pamiętam. Niedźwiedź chyba tutaj biegał. A jak nie tu, to nie no, gdzieś tu w okolicy musiał biegać niedźwiedź. Tutaj mamy klucz do znalezienia. Ten klucz tutaj też w okolicy się znajduje. To jest jeden z tych kluczy. I jeszcze jeden tutaj. Muszę też przypomnieć dokładnie tą lokację, jak ona tutaj się prezentowała. Tu się nic nie dzieje. To jest generalnie takie kółko możemy zrobić i... O! Odwróć się. Chyba że on zrobi kółko tutaj teraz. Tu jest apteczka. Poszedł sobie gdzieś, dobra, trudno. Trudno. No, jednak sobie nie poszedł. Po nogach, mnie, po nogach. Śmieciu. Take it, take it. Teraz sobie ją użyjemy. Mamy już 5 teraz będzie. No w ciągu całej gry na razie dwie apteczki zużyliśmy. Jakbym grał trochę lepiej, byśmy ich mniej używali, ale że nie dysponuję tutaj zbytnim skillem. A, ładujmy w tę zwierzynę. Czemu on tak na ślepo ona, o! Strzelaj! O! Zbagowałem się chyba. No. A. Wszystko przez to zbagowane miejsce. No ile w ciebie można ciepać? Nienormalne, żeby strzelać i strzelać w jedną zwierzynę. Gdzieś tu przed chwilą byliśmy w takim fajnym miejscu. Czekajcie, czekajcie, tutaj.
Tam jest jeszcze. No i tutaj coś chyba było też. Oprócz tej zwierzyny. Oczywiście. Ale to chyba było, nie na pewno, nie? Czekajcie, czy ja zrobię tutaj takie kółko po prostu? Wygląda na to, że tak. Dobra, no ale zwiedzimy to wszystko, będziemy wiedzieli, co się z czym je. No to bez sensu tutaj są te stopnie. Tutaj nie wiem, czy byłem. Byłem, bo tutaj zabiłem wilki. Okej, czyli teraz możemy zająć się właściwą częścią tutaj. Właściwą częścią gry. To tutaj stąd żeśmy sekret mieli. Właściwa część gry, która prowadzi nas w stronę tej wajchy. I ona powinna otworzyć nam tutaj małą część. O, tam będą potem przeskoki. No. Otwórz. Otwórz. Teraz dopiero. Super. No i tutaj będziemy mieli teraz troszkę do przejścia. Kurde. Gdyby jej tak jeszcze nie zarzucało, byłoby fajnie. Ale ją trochę zarzuca przy tym chodzeniu. I przez to mam trochę, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, trochę problemów ze sterowaniem tejże dziewczyny. O. Tu musimy to zrobić. Nie! Ej, jeszcze raz. No to ciężko, bo tutaj kamerą nie możemy sterować za bardzo. I przez to... O, mam pewne trudności, żeby ogarnąć, co jest przede mną. O, super. Wow! O właśnie, tego się obawiałem. To czekajcie, zrobimy takie małe coś. Nie. O. Dobra. Nie. No. Czekaj.
O, zrobimy takie pyk. Bo to właśnie można tak na dwa sposoby zrobić. Dostać się do tej apteczki. Dobra, super. I tutaj właśnie idziemy po klucze w sumie w tym miejscu. Okej. Mamy apteczkiren. Medyciren. O. I teraz ona będzie pchała to. Tylko będziemy musieli co jakiś czas dawać po prostu kontrol plus strzałkę i ona będzie właśnie pchała w ten sposób ten kawał gruzu, skały, nie wiem, co to dokładnie jest, jakaś skrzynia chyba w sumie. Tam do pewnego momentu trzeba ją chyba dopchać, żeby dojść. Tu jesteśmy już w połowie drogi. Tam do końca sobie dopchamy. A tu słyszę już nietoperze. Nietoperek. Nietoperek. O, klucz number uno, znaczy no. No, w sumie dobrze mówię, number uno. Po drugiej stronie był klucz albo apteczka, ale chyba klucz był. Tak jest, drugi klucz. Czy to jest taki totem właściwie? Czy... no coś z Peru. Jakichś Majów, czegoś takiego. No jakieś takie, no nie wiem dokładnie. Nie. Jak to ująć? What the fuck? Okej. Nie te perki. Nie tyle co mnie wkurza ich dźwięk, co... O, jeszcze nie toperki. To, że mogą gryźć. Ty śmieciu, przez ciebie muszę jeszcze apteczkę wziąć. Okej, super.
Nie wiem, czy tutaj się coś skakało jeszcze. Nie, tutaj było prosto wyjście. I teraz możemy dostać się w jedno miejsce, a mianowicie udamy się do drzwi, które zostały właśnie zapieczętowane. No i po to nam potrzebny był klucz. O, tutaj mamy klucz, miejsce na klucz. To chyba był ten. A jak nie, to ten drugi. Tak jest, to był ten. Dokładnie to był ten. Ło. Tu jeszcze. A jeden gdzieś za mną był skubany. Super. Rozejrzymy się tutaj, nic nie ma, ale jest za to opcja zapisu, luźnego zapisu, bo tak to bym mógł gdzieś w biegu nawet zapisać. Ale skoro była opcja luźnego biegu, to wykorzystaliśmy to. A tutaj zaraz zacznie się moja, o tak, pięta achillesowa wspinaczki. Zabijałem wszystkie? Chyba tak. Tu musimy potwierać te dwa wyjścia. Zaraz się zacznie wszystko. Czy to było tutaj, czy najpierw muszę się wspiąć tam? Nie, czekajcie, to chyba najpierw musiałem wspiąć się tutaj, a jak nie, to zaraz wrócimy. Zaraz tu wrócimy ewentualnie, jeżeli... No bo tam jest koniec poziomu, tak? Tu się nie mogę złapać. Ale gdzieś tu była taka opcja, żeby można było się złapać, wspiąć wyżej. To pamiętam, że to było na pewno coś takiego. Nie wiem, czy nawet nie z tego. No w sumie na ten posąg dałoby się wspiąć, nie? Czekajcie, no tu coś na pewno było, na 100% można było się tu wbić, na 100%, chyba że tam wyżej będą jakieś wejścia. No zobaczymy za chwilę, no zobaczymy. Ale właśnie to jest punkt, którego nienawidzę wręcz. Ale da się to zrobić.
Przypatrzcie się dobrze, cóż tu trzeba... No nie! Tu trzeba trochę spinaczkować się. No. O. Altem, dobra, altem. <laughs> O, pięknie. Siupel, siupel, siupel. Nie! No widzicie, jeden nawet błąd. No, nie nurkuj. Lekko krok się zrobi i już dziewczyna spada do wody. Dlatego nienawidzę tego wręcz. To dlatego Eidos dał przy tym dupy. Ja tak uważam przynajmniej. Ale co poradzić, no. I tam mamy pierwsze wyjście. Z tego... No! No co to było? Ale ściema. Się odbiła od tego i poleciała do wody. Ale ściema. Chyba zacznę na shifcie to robić. Możemy podejść do krawędzi. O. To może tak będziemy robić, że na shifcie. Nie! No co ona zrobiła teraz? Dałem na... A nie, może dałem jej alt, dobra. Ech. I tu dlatego będziemy się męczyć i to dłuższą chwilę, dlatego mówiłem, że zaczyna się najgorszy etap chyba gry. Aczkolwiek nie pamiętam, czy ja tą grę na całą przeszedłem, więc nie wiem, czy trudno mi oceniać w sumie, czy jest to najgorszy etap w grze. Natomiast mówię, gra jest naprawdę bliska memu sercu. O. Więc na pewno ją przejdę z wami. No! Ty jak, gdzie ja mam się tam złapać? Ściema niezła. Z tą grą tutaj. Ha! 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 Co ty żeś kobieto zrobiła? No co? Inteligencja, no kurde, AI tej gry jest na poziomie minus 500, 100 900.
Ale przynajmniej jedyne, co mam odblokowane w tej części, to są na tą część jeden sekret. To jest jedyne, co mi się na razie udało zrobić. Złap się. No złap się tam! Rany Chrystusa. Normalnie jeszcze zaraz ojca zawołam. Bo z nim razem sobie tą grę przechodziłem jako młody ziomuś. Młody ziomuś. I spróbujemy razem wykombinować coś, żeby to przeskoczyć bez kitu. Nie! No przecież dwa kroki zrobiła tylko. Rany. No przecież... Ja to będę z wami chyba ruski rok robił. A to jest dopiero początek tutaj przeskakiwania, bo muszę otworzyć aż dwa korytarze. A nawet jednego nie mogę póki co otworzyć. Okej. Złapała się. Tu musimy coś się zastanowić. Chyba tu będzie bezpieczniej przeskoczyć, nie? Tak o. Okej. O, przeskoczyłem. I to nawet bez próby złapania się. Super. W końcu. I <laughs> z racji tego, że to zrobiłem. Zapis. O. No. Właśnie dlatego zrobiłem ten zapis. Ja pamiętałem, że coś tutaj było na rzeczy jeszcze, że to nie było takie proste wszystko. Wyjdź mi tylko tutaj. Jak się nie złapała. Już się chyba muszę rozpędzić. No. Jak ona zacznie reagować w tempo, będzie super. No, zacznij reagować w tempo. To ja muszę już trzymać od początku chyba. O, przeskoczyłem.
Lecisz do mnie? Leci dalej, ale dobra, niech se leci. Może w końcu zleci. O. Jeszcze jeden. O. I mamy jeden korytarz otwarty. I plus apteczkę. Gdzieś ten chyba nietoperz się zaklinował. Albo dźwięk po prostu się zlagował. Kompas to nie. To mnie nie interesowało akurat. Nie, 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 nie load, tylko save. I na tym samym zapisujemy. O, właśnie dlatego chciałem zlecieć tutaj, bo pamiętałem o tym, że tutaj znajduje się paczka amunicji do shotguna. I tu chyba się jeszcze coś znajdowało na tym dachu. A, tu cię miałem. Tu cię miałem, kurczę kobieto. Musimy trafić tak, żeby spaść na dach i dopiero potem na dół, bo tak to sobie nogi połamiemy. O. I tu chyba była jeszcze apteczka, właśnie. I weź ją. Super. I widzicie, tak jak się w tą grę grało gdzieś tam kiedyś, to się powinno kojarzyć wiele rzeczy. I przy okazji pomaga się tym, którzy grę nigdy nie grali albo grali dawno temu i też nie pamiętają wielu takich właśnie skrytek, że tak to ujmę. Kolejny zapis. O właśnie, bo tu trzeba zrobić to sprawnie. Tu będę robił ten zapis co po chwilę. No. Widzicie? Już nie złapałem się w tempo i było lipnie. No. Czemu ona się odbija od tego, zamiast się tego złapać?
Ja pamiętam, tu już miałem problem. No i tu już było pod spodem. Było za późno troszkę. Ale zaraz się spróbujemy złapać w tempie. O. I tutaj zapiszemy sobie znowu. To będzie taka... Nie! Ej, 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 ej. No. Dobra, spróbujemy jeszcze raz doskoczyć, a jak nie, to zaraz... Dobra, na razie kończymy. Do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku serii Tomb Raider. Na razie.